Ja nie akceptuję, bo na więcej ludzi nie widzisz nie dużo, rozumiem. A gotujemy 2 dni razem, cały czas nowości, nowe rzeczy. Cały czas będzie inne danie i inne dodatki.
Czy to jest kuchnia, którą można stosować w domu? Ktoś może ugotować sobie coś w ten sposób?
Tak, możesz. Ale na więcej problem jest sprzęt. Bo takie maszynki, te Romer, co mamy tam na gotowe, na niskie temperatury, ta maszynka sam kosztuje 3,5 tysiąca złotych, nie? To jest bardzo drogo, ale wartość jest. Dla mnie to jest wartość.
Ma pan ogromne doświadczenie jako kucharz. Gotował pan dla królów, książąt, dla prezydentów.
Tak.
Co sprowadziło pana do Polski?
A moja żona z Polka, nie? Dlaczego jestem tu? I my wróciły od Korsycy, bo ja mieszkałem normalnie na Korsyce. I żona chciała być u mama, bo mama jest trochę więcej lat ten my, nie? Ale ona nie chce wrócić teraz i zostajemy w Polsce. No.
I chyba z korzyścią dla polskiej kuchni. Sprawdźmy może, na jakim etapie jest przygotowywane danie. Dziękuję już panu za rozmowę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
A my sprawdźmy też, co zdrowego do picia mamy tutaj. Dzień dobry pani, witam.
Dzień dobry.
Proszę powiedzieć na ten upał, co jest najlepsze?
Polecam zdrowe soki, bo jak wiadomo, soki są same witaminy, po jak człowiek jest zdrowy i piękniejszy.
Pomidory, marchewka, co jest najlepsze?
Polecam akurat marchewkę, bo mamy lato, a marchewka ma karotkę, bardziej człowiek jest opalony, a kobiet w ciąży buraczki. Polecam.
To są takie soki, które mają krótką przydatność do spożycia. Należy je szybko wypić, dzięki temu one są zdrowe, prawda?
Na przykład marchewka jest jednodniowa, nie mają żadnych barwników ani konserwantów sztucznych. To są naturalne soki wyciskane.
Dziękuję pani za rozmowę, no i życzę państwu smacznego.
My tyle dzisiaj o żywności mówimy, bo to, jak się odżywiamy, ma ogromny wpływ na to, w jaki sposób będzie się potem zachowywało nasze ciało i czy będziemy chorować. Ja już teraz między innymi o tym z panem doktorem Zbigniewem Kulą, Zakład Endoskopii Centrum Onkologii w Bydgoszczy. My o trudnym nowotworze, o raku jelita grubego, ale na ten nowotwór no, wybitnie ma wpływ to, co jemy.
Tak, zgadzam się całkowicie z panią. Jest to nowotwór dietozależny i przyjmuje się, że niemal 50% czynników, które powodują ten nowotwór, to jest dieta. Jednak mamy tutaj wspaniałe narzędzie w postaci diety, która zapobiega tworzeniu nowotworu jelita grubego.
No właśnie, jaka to jest dieta?
Bardzo podoba takie określenie dieta tęczowa. Ta nazwa bierze się stąd, że mamy spożywać do kilku razy dziennie owoce i warzywa o różnych barwach, stąd ta nazwa tęczowa. W Stanach Zjednoczonych, aby zwiększyć spożycie warzyw i owoców, proponuje się w profilaktyce raka jelita grubego nawet 10 razy warzywa i owoce w ciągu dnia.
Amerykanie wyszli z takiego założenia, że jeżeli będą promować 10 razy, to może będzie ktoś spożywał te owoce i warzywa 5 razy dziennie.
Rak jelita grubego to jest taki nowotwór, który dotyka zarówno kobiety, jak i mężczyzn. Ja jestem zdania, że tak wiele osób zapada na nowotwory, że trzeba profilaktykę i sposób leczenia, a także diagnozowania tych nowotworów bardzo oswajać. Stąd ktoś może uzna, że no my jesteśmy dosyć odważni, ale na naszym stole leży urządzenie, które się nazywa kolonoskop, które jest urządzeniem do badania, do kolonoskopii, do wykonywania i wykrywania polipów, a także do ewentualnego wykrywania raka jelita grubego. No, okazuje się, że to badanie wcale nie jest takie groźne, jakby się mogło wydawać, panie doktorze.
Wspomniała Pani o częstości zachorowań. No toż w Europie rak jelita grubego jest najczęstszym nowotworem. Stąd stał się chorobą naszej cywilizacji. I wydaje się, że jedynym sposobem to jest jak najwcześniejsze jego wykrywanie. Wykrycie w okresie bez objawów klinicznych powoduje, że jest całkowicie wyleczalny. Jednym z narzędzi, które służy do wykrywania raka jelita grubego, jest kolonoskop.
Jest właśnie ten kolonoskop. Mhm.
Nie taki diabeł straszny, można powiedzieć, dlatego że badanie to jest nieprzyjemne i bolesne tylko u bardzo niewielkiej grupy osób, które są na przykład bardzo szczupłe i przebyły na przykład operacje albo wiele operacji na jamie brzusznej.
Dokładnie.
Wtedy nieco utrudnia badanie zrosty. Badanie wykonane przez no, dobrze wykształconego endoskopistę nie powinno być bolesne i sprawiać jakichkolwiek trudności.
Dzisiaj trwała ożywiona dyskusja w naszej redakcji właśnie a propos tego badania i doświadczenia moich koleżanek i kolegów, którzy mieli takie badanie, właśnie są pozytywne. To skąd się wzięło takie przekonanie, że to jest bolesne, nieprzyjemne, bardzo negatywnie odbierane przez pacjentów badanie?
Moja obserwacja to jest taka, że to chyba przetrwało sprzed 10-20 lat, wtedy gdy było mało sprawnych endoskopistów, aparatura była o wiele gorszej jakości, nie dbano tak jak aktualnie o jakość kolonoskopii. To badanie po prostu w dobrych rękach może być wykonane perfekcyjnie i bezboleśnie.
Panie doktorze, ale oczywiście nie wszyscy, nie w każdym wieku powinni takie badanie wykonywać. Przypomnijmy jeszcze, kto takie badanie powinien wykonać.
W Centrum Onkologii prowadzimy badania przesiewowe w kierunku raka jelita grubego już od 11 lat. Nie jest to żadna akcja, tylko program ogólnopolski, w którym mamy przyjemność i zaszczyt uczestniczyć od początku. Wykonaliśmy do tej pory ponad 5,5 tysiąca kolonoskopii, stwierdzając niemal u 30-40% osób polipy jelita grubego. I właśnie usuwanie tych polipów jelita grubego Jest fundamentalną zasadą tego programu, gdyż u tych osób nie rozwinie się rak jelita grubego. Dlatego no jeszcze raz serdecznie zachęcam do poddania się kolonoskopii przesiewowej. Mam jeszcze taką własną obserwację i definicję raka jelita grubego, że i takie moje marzenie jest, żeby za kilka lat, może za 50, mówiono o raku jelita grubego tak, że jest to bardzo rzadki nowotwór, który rozpoznaje się jedynie u osób, które nie stosują diety tęczowej, nie poddają się kolonoskopii przesiewowej, nie korzystają z ruchu i palą papierosy.
Bardzo proszę. Proszę nam wybaczyć takie letnie podejście do tego tematu, ale takie było dzisiaj nasze założenie, prawda, żeby rozmawiać o tych bardzo, bardzo poważnych problemach dla Państwa w sposób może i bardziej zrozumiały i bardziej oczywisty, bo skoro możemy tutaj wykonywać na miejscu już badania mammograficzne i cytologiczne, oczywiście kolonoskopii nie możemy wykonać, bo trzeba się do niej przygotować wcześniej, ale bywają takie sytuacje, że jedziecie do pacjentów, aby wykonać takie badanie?
Nie, nie, nie. To badanie jednak jest mniej nieprzyjemne niż przygotowanie, które, aby dobrze wykonać badanie, trzeba perfekcyjnie oczyścić jelito grube.
Wymaga przygotowania.
I zażywa się środki, które powodują biegunkę. I jest to troszeczkę uciążliwe dla pacjenta, ale większość z nich wtedy czuje się tak lekko i przyjemnie, a potem wychodzi szczęśliwa po badaniu.
Ale krótkotrwałe. Proszę, tak jak już powiedziałam, proszę nam wybaczyć, że my tak lekko do tego podchodzimy, ale tylko po to, żeby Państwa oswoić w Centrum Onkologii, między innymi takie badania wykonuje. Proszę tego szukać.
Jak się zdrowo, dobrze odżywiać, żeby uniknąć kłopotów ze zdrowiem? Mam nadzieję, że dowiemy się tego od mojego kolejnego gościa, pani Iza Piechowska, dietetyk. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Zdaję sobie sprawę, że nie ma jednej diety dla każdego, która gwarantuje świetną figurę i dobre samopoczucie, ale jakieś takie podstawowe zasady odżywiania, o których każdy powinien pamiętać?
Oczywiście mamy jeszcze lato, więc korzystajmy z dobrodziejstw lata, to znaczy spożywajmy wiele owoców i warzyw. Wtedy dieta będzie bardziej lekkostrawna, bogata w witaminy, składniki mineralne, które nam dodają sił witalnych. Unikamy w ten sposób zmęczenia, zawierają dużo błonnika, czyli po prostu nadają taki efekt sytości, zawierają dużą, dużą ilość wody, także korzystajmy właśnie, jedzmy surowe, świeże, różnorodne warzywa i owoce. Oczywiście podstawą każdej piramidy żywienia powinny być węglowodany złożone, także zamieńmy białe pieczywo na pieczywo razowe, żytnie, z mąki właśnie razowej, z pełnego przemiału. Spożywajmy kasze gruboziarniste typu gryczana, jęczmienna, jaglana. Spożywajmy makarony razowe, gotowane al dente.
Ryż brązowy, musli, to są wszystko dobre źródła węglowodanów złożonych, które są podstawą piramidy żywieniowej. I przede wszystkim, żeby utrzymać ubytek masy ciała, który tutaj uzyskaliśmy w okresie letnim, pijmy tyle samo płynów, ile oczywiście latem. Między innymi pijmy dużą, dużą ilość wody mineralnej, niegazowanej, która oczyszcza nasz organizm. Pijmy herbatę zieloną, która oczyszcza nasz organizm z toksyn, usuwa efekty zmęczenia, dobroczynnie działa właśnie na układ trawienny, wspomaga odchudzanie, dlatego też paszmy sobie na przykład w długie wieczorne tutaj, znaczy w długie wieczory zimowe i jesienne dzbanek herbaty zielonej i spożywajmy ją. Oczywiście latem też wykazujemy wzmożoną aktywność fizyczną, prawda? Dlatego też w jesienią proponuję zapisać się na jakieś właśnie ćwiczenia w grupach zorganizowanych, ponieważ w grupie siłownia, aerobik, aerobik wodny, zajęcia na basenie, ponieważ dieta musi być wspomagana aktywnością fizyczną.
Nic dodać, nic ująć, tylko stosować. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Mój kolejny gość, pani wójt Katarzyna Kirstein-Piotrowska, gmina Białe Błota. Witam serdecznie. Cieszę się, że państwo są z nami, bo teraz po raz kolejny realizujemy, my to nazywamy piknik, taki cykl tutaj w siedzibie na Kujawskiej 7. Wyraźnie chyba podobają się wam realizacje z nami i współpraca z nami. Jak to jest, pani wójt?
Myślę, że razem można zrobić wiele dobrych rzeczy. Daliśmy przykład przy okazji zbiórki pieniędzy dla Biłkowa, a teraz tutaj też mamy okazję zapromować zdrowy styl życia wśród mieszkańców i Bydgoszczy, i gminy Białe Błota, dlatego jesteśmy razem z wami.
Dokładnie. Ale pani wójt znalazła się tutaj ze mną nieprzypadkowo. Okazuje się, że w waszej gminie bardzo dużo pieniędzy zdecydowaliście się wydać na profilaktykę zdrowotną. Na profilaktykę zdrowotną waszych mieszkańców.
Tak rzeczywiście jest. W ciągu ostatnich 4 lat wydaliśmy na profilaktykę zdrowotną, na realizację różnego typu programów 212 tysięcy złotych. Postanowiliśmy wesprzeć Narodowy Fundusz Zdrowia w realizacji zadań z zakresu profilaktyki, ponieważ uważamy, że niestety, ale środki, które państwo na ten cel wydaje, są niewystarczające. Samorząd ma takie możliwości, sam decyduje o wydatkowaniu środków, w związku z powyższym postanowiliśmy też zrealizować programy profilaktyczne dla mieszkańców.
I była jedność w Radzie Gminy. Wszyscy chcieli wydać pieniądze na zdrowie, bo często się na zdrowiu przycina, prawda?
Nie było żadnego problemu. Radni byli jednomyślni, że trzeba bezwzględnie wesprzeć ochronę zdrowia naszych mieszkańców.
No i jak reagują mieszkańcy? No, jestem pewna, że pozytywnie, ale czy jeżeli wy prosicie ich, aby przychodzili, czy oni z tego korzystają?
Korzystają, ponieważ w ciągu 4 lat z programów 6, których gmina była realizatorem, skorzystało prawie 1000 osób. Na przykład 250 dzieci korzystały z gimnastyki korekcyjnej, która niweluje wszelkie wady postawy. 156 kobiet skorzystało z programu przeciwdziałania otyłości. 150 osób skorzystało z programu przeciwdziałania zaburzeniom psychicznym. No to są liczby, które świadczą o tym, że korzystają.
Czyli jeżeli będzie jakiś konkurs na zdrową gminę, to macie wielkie szanse nawet w konkursie ogólnopolskim, jak sądzę.
Myślę, że tak, jesteśmy ewenementem w skali kraju. Niedawno była taka konferencja w Bydgoszczy, na której prezentowałam programy, w których gmina uczestniczy i osoba z Ministerstwa Zdrowia przekazała taką informację, że jest naprawdę bardzo niewiele gmin, które wydaje środki publiczne na ten cel.
Ale pani wójt, jeżeli pani opowiada, promuje akcje, które dzieją się w pani gminie, to jak rozumiem, pani także mocno dba o zdrowie we własnej rodzinie i także sama.
To znaczy ja też staram się swoim przykładem promować zdrowy styl życia. No przede wszystkim korzystałam też z programu zwalczania otyłości. Udało mi się całkiem sporo kilogramów zgubić. Poza tym no około 20.
Ile zdradzi nam pani?
Poza tym też co tydzień korzystam z zajęć Nordic Walking, jeżdżę na rowerze i myślę, że też przykład osoby, która zarządza gminą, może spowodować, że niektóre osoby pójdą moim śladem.
Ja nie wiem, teraz będzie bardzo prywatnie, ale nasz dyrektor Tomasz Pietraszak także <laughs> jest z gminy Białe Błota i wiem, że się bardzo, bardzo długo odchudza i także mu się to udaje. Mam nadzieję, że to jest wpływ także miejsca, w którym mieszka.
No ja też mam taką nadzieję.
Dziękuję serdecznie, dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
A z nami dwaj młodzi sportowcy reprezentujący Białe Błota, Miłosz Jagusz, skok w dal i Waldemar Gil, bieg przez przeszkody. Witajcie. Słuchajcie, czy uprawianie sportu jest fajniejsze, ciekawsze niż, nie wiem, siedzenie przed komputerem albo spotkania z kolegami, z koleżankami? Czy można to pogodzić?
Znaczy to jest różnie. Jeżeli się trenuje, to się myśli, że cały, cały świat leży na twojej głowie, ale wystarczy kontuzja, 2 tygodnie, jakieś przerwy i nagle sobie myślę, kurczę, rzeczywiście to kocham, nie? I trzeba iść na ten trening. I to tak wygląda. Szczególnie to właśnie jak miałem tą kontuzję, to właśnie się sprawdziło, wyszło w praniu, że jednak no, nie dam rady bez tego.
Można kochać, można się uzależnić od uprawiania sportu?
No właśnie to jest najważniejsze, że można się od tego uzależnić, że bo uprawianie sportu to jest Przy uprawianiu sportu wydziela się adrenalina, a człowiek się uzależnia od adrenaliny i to jest właśnie to.
A kiedy tej adrenaliny jest najwięcej? Właśnie na zawodach, przed startem, czy kiedy, nie wiem, dobiegasz już do mety?
To adrenalina właśnie jest przed biegiem i w trakcie biegu, a po biegu to już wszystko ustaje i jest taki błogi stan w sumie.
Mam wrażenie, że trochę się wyróżniacie na tle swoich rówieśników, bo osób, które uprawiają czynnie sport, chyba nie ma tak wiele. Młodzi, no to wymaga wysiłku, prawda? A tego wysiłku raczej starają się unikać. Czy tak jest, jak sądzisz?
Znaczy to jest tak, no trenowanie w Polsce jest trudne, bo w innych krajach to się dochodzi do tego zawodnika, a często jest tak, że ten zawodnik musi sobie znaleźć konkretną konkurencję, konkretne zainteresowania i to jeszcze nie jest tak kolorowo. Jakie miasto, takie tradycje i sportowcy zawsze się znajdą, a to właśnie to jest to, że ktoś musi być na początku, który wyłapie tego zawodnika, a potem to pójdzie jakoś, ale no mówię, to jeszcze dużo trzeba popracować nad tym, żeby właśnie było coś w tym stylu, że ktoś przyjdzie, pogada, powie, o co chodzi i zaprosi na trening.
Na pewno trzeba pracować, trzeba zapału, zacięcia. A powiedz mi, jakie są twoje osiągnięcia, jakie cele sobie stawiasz?
Największe osiągnięcie teraz to trzecie miejsce na Mistrzostwach Polski z LZS-ów i to było właśnie w biegu z przeszkodami, a cele, jakie sobie stawiam, to chciałbym na przykład w tym roku, w sumie to w przyszłym, na hali zdobyć medal, no i walczyć o jak najwyższą lokatę na Mistrzostwach Polski Juniorów.
A twoje cele?
Też to samo, tylko halę widzę teraz przed sobą. Kontuzja mnie spotkała, trochę się wyluzowałem, no dużo nie trenowałem, bałem się o tą nogę, ale teraz już jestem nastawiony, utorowany i o niczym innym nie myślę.
No to w takim razie życzę panowie sukcesów. Dziękuję za rozmowę.
Mój kolejny gość w studiu eksperckim, znany Państwu na pewno lekarz, pan dr Piotr Jarzębski, wyrwany dzisiaj <laughs> z takich wojaży pewnie jakichś działkowych albo domowych. Piękny dzień, ale no, przyjechał pan do nas w bardzo ważnej sprawie. Będziemy rozmawiać o wpływie nikotynizmu na choroby nowotworowe. Pana specjalność, urologia. Jeżeli chodzi na przykład o raka pęcherza moczowego, bardzo niewiele osób wie, że tak duży wpływ ma nikotynizm na powstawanie tego nowotworu.
Jak najbardziej. Palenie papierosów jest udowodnionym czynnikiem etiologicznym powstawania raka pęcherza moczowego. My to wiemy. My wiemy, że wszystkie toksyczne produkty, które nas otaczają, mogą mieć wpływ, są wydalane przez nerkę z moczem i mogą podrażniać śluzówkę pęcherza moczowego i spowodować nowotwór. Takim czynnikiem etiologicznym jest na przykład praca w zakładach chemicznych, prawda, przy chemikaliach. To wiemy już. I wiemy również z całą odpowiedzialnością, mogę to powiedzieć, wiemy na pewno, że takim czynnikiem etiologicznym jest nowotwór pęcherza moczowego, dla nowotworu pęcherza moczowego jest palenie papierosów.
A są zdziwieni pacjenci, kiedy przychodzą i państwo wykrywacie u nich tę chorobę, że właśnie palenie ma wpływ na ten organ?
Oczywiście, pacjenci są zdziwieni, no w jaki sposób, prawda? No o płucach wiemy wszyscy, prawda?
Tak.
O pęcherzu moczowym nie. Natomiast wiemy również, że u pacjentów z nowotworem pęcherza moczowego W momencie, kiedy przestają palić, ten nowotwór pęcherza również nie będzie u nich nawracał. Czy mają szansę na wyleczenie z nowotworu? Dopóki nie przestaną palić, takiej szansy nie mają nigdy.
Pan jest, jak widzę, ogromnym przeciwnikiem palenia papierosów. Sam pan, jak rozumiem, nie pali, oczywiście.
Tak.
Natomiast bywa tak, że na pacjentów nie działają te argumenty, że palenie jest silniejsze od nich. No, wiadomo, że to jest strasznie ciężki nałóg, ale jeżeli jest tak poważna choroba, jak choroba nowotworowa, to mimo wszystko pacjenci nadal palą?
Tak, no niestety. Ja chcę powiedzieć w ten sposób, że to, co dla mnie stanowi problem jako lekarza, to jest to, że spotykamy się z pacjentami, palaczami, którzy umierają bardzo powoli. Nowotwór jest chorobą śmiertelną, ale dla palacza jest on podwójnie groźny, podwójnie trudny. Proszę sobie wyobrazić, no prawdopodobnie większość z nas miało zapalenie pęcherza moczowego. No u kobiet bardzo często, prawda, że musimy bardzo bolesne, gdzie musimy oddawać mocz co 10 minut.
Bardzo bolesne.
Wyobraźmy sobie, że to nie trwa tydzień czy 2 dni. To trwa rok albo 2 lata. Ci ludzie, paląc papierosy, mając nawroty choroby nowotworowej, są w takim stanie permanentnym przez kilka lat. I to jest największy problem. My z tymi ludźmi się spotykamy codziennie, oni ciągle wracają do lekarza i niestety nie mogą rzucić tego palenia. To już jest za późno.
Pana specjalizacja to także rak prostaty, częsty u mężczyzn. Czy też nie powinniśmy obalić takiego mitu, że badanie dotyczące wykrywalności raka prostaty wcale nie jest takie przerażające dla mężczyzn, prawda? Bo przecież możemy zrobić badanie z krwi, a także badanie tak zwane per rectum, ale także nie bardzo groźne. Mężczyźni mają duże obawy, jeżeli chodzi o to badanie.
No i to w ogóle to jest po prostu choroba bardzo wstydliwa. Mężczyźni niechętnie mówią o chorobach. No, są takim typem macho, prawda? Każdy mężczyzna niechętnie mówi o chorobie, a o problemach z oddawaniem moczu, o chorobach prostaty, no to już tym bardziej niechętnie. Natomiast rzeczywiście badanie, no, screening w kierunku nowotworu prostaty jest bardzo prosty, bo badanie PSA, czyli badanie krwi, pobranie krwi, badanie nie jest trudne, nie jest kosztowne i każdy z nas mógłby to zrobić.
I nie jest, jest krótkie i niegroźne.
Oczywiście nie od odpowiedniego roku życia, czyli od 40, od 50 roku życia. Zasadniczo powinniśmy regularnie się badać raz do roku. Badanie jest proste, a naprawdę można bardzo pomóc.
Ale czy mężczyźni, którzy wyłącznie chcą zbadać się za pośrednictwem krwi, mogą zrezygnować z tego drugiego badania, które może być dla nich wstydliwe?
Nie, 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 nie.
Nie jest tak.
Tak nie możemy powiedzieć. Oczywiście badanie krwi jest dużo prostsze, prawda? Możemy pobrać krew i dużo, dużo możemy rozpoznać tych chorób. Natomiast tak jak w medycynie jest zawsze, nigdy w 100% nie ma żadnego badania, które w 100% potrafi wykryć lub wykluczyć nowotwór.
Czyli może być bardzo wysokie PSA i może nie być nowotworu, albo niskie PSA i może być nowotwór.
Może tak być. Może tak być. Może tak
Jak rozumiem, U pana na oddziale, u pana w szpitalu, Szpital Uniwersytecki nr 2, czyli Biziel, takie badanie mężczyźni mogą zrobić szybko i nie czekać w kolejkach.
Jak najbardziej. Urologia zasadniczo w tej chwili zajmuje się głównie chorobami nowotworowymi. Społeczeństwo się starzeje. Chcemy żyć coraz dłużej i w coraz lepszym komforcie. Dlatego tych nowotworów jest coraz, coraz więcej, a te wszystkie badania możemy wykonać. Jak najbardziej. One są powszechnie dostępne.
Dzisiaj mamy takie trudne zadanie, bo w takiej atmosferze bardzo ciepłego i gorącego dnia mówimy o sprawach bardzo trudnych, ale przypomnijmy, panie doktorze, nikotynizm nie. Co jeszcze?